Jest tydzień i rok, widzisz?
46
Tydzień i 21 chyba, tak?
i 21, no. Jakby się człowiek uparł, to może wyskrobać, co?
Zobacz.
Ale w ogóle tu zmurszałe wszystko. Jakbyś miała 10 lat.
Tak, zobacz, jak ona wygląda, całe.
No. Bo wy rzepaki to te one za kiłoodporne, no to one mniej będą zawsze sypać, tak? Jakoś tak.
Nie, no teraz już tak miał 10%.
Zapraszamy na Wielkie Otrzęsiny, będzie się trzęsło. Dobra bania musi być. Dobra bania nigdy nie jest zła. Yo! Go!
To będzie łubin teraz tu i ten kawałek właśnie tutaj z tyłu, tutaj za tym.
Tam kosiliśmy akurat kukurydzę.
O.
Ale później pan podjedzie, co nie? Tam wystawić.
<laughs> Tam będziemy, to jeszcze w tamtym końcu cię wygonię.
<laughs> O kurwa. Jeszcze lepiej.
Się przejdziesz po tej cyternie jeszcze.
A tam będziemy chyba się topić na samym dole, co?
Sucho jechałem, tam, no zobaczymy tu.
Sucho? A to już pan uprawił.
Nie, to było uprawione raz tylko, nie? Na jesieni.
A tu chyba z 30 hektarów będzie? Bo taki duży kawał.
Ponad 40 jest.
40?
To 33 było po staremu i tam gdzieś też wszystko czarne, ta łąka jest do orana, nie?
No.
Dorobione dopiero pole.
To taki torf.
Tak, a dlatego tam jak pada, to lepiej uciekaj. Ale jechałem z tamtej strony, to było sucho, dużo.
To tam chyba akurat New Hollandem robiliśmy. To wtedy nie, Masy chyba był wtedy, tylko że New Holland bez orkowcem pojechał.
No, no. Tak.
To się topił.
Tu będzie całość właśnie i te 10 to będzie łubiń kwalifika będzie, nie?
No, no, no.
Chyba po 15 coś tam słyszałem sąsiadów. No ta pogoda widzę, co się robi.
Ale susza strasznie.
Ale nie ma jeszcze tragedii, jak to jest woda.
Nie ma?
Widzisz?
O jest.
A już jak normalnie wyschnie, to jest może wszystko.
Musiałem zjeżdżać, bo łożysko nawaliło na jednym talerzu.
A to usłyszał pan? Że coś czy stanęło w miejscu?
Nie, stanęło, bo często, wiesz, kamyki wchodzą między talerz a ten i blokują, nie?
No.
To wyjdę młotkiem, pyk i koniec, nie? A teraz jadę, patrzę, nie te, dojechałem do końca, podniosłem do góry, patrzę, nie ma pusty, ja mówię, oho, aż łożysko do góry.
Ale zapasowe macie na pewno kupione.
Tak, tam leżą, to jest zawsze co roku pilnuję tego i dyrektor zamówi, kupimy tam 10 sztuk, nie?
No.
I leży. To wiesz, sama wymiana to więcej trwa dojazd do warsztatu i przyjeżdżać z powrotem niż ta wymiana, nie? Parę minut i wymienione.
Ale łożysko chyba do takiego oryginalnego droższe, co? Niż takie jak my...
My nieoryginalne kupiliśmy teraz.
Nie? I już padło?
No ale teraz jest, to oryginalne było.
Czy to oryginalne jeszcze padło? Aha.
Bo teraz się okazało, że jest te same, tylko średnicą troszeczkę mniejsze, wiesz. Otwory wszystko to samo pasuje, jak oryginał, wszystko jest, ale jako łożysko jest mniejsze, nie?
No, no, no.
Teraz te nieoryginalne, nie? Tamte były większe. To teraz co wyrzucam, no to od nowego, nie?
Ale on też ma przerobione swoich hektarów. To już będzie powoli wszystko siadać.
Patrzyłem na tabliczkę specjalnie, myśmy ostatnio się zastanawiali mile, nie? On jest z 18 roku.
No.
O, to chyba rok był pokazowy, no to z 19 do nas przyszedł. No to teraz będzie miał, zaraz będzie miał 6 lat.
A to taka chyba jest prawda, że te pokazowe są lepiej zrobione jak ten, jakbyś kupował normalnie od dealera. Tak mi się wydaje.
No wiesz, no zawsze cena, nie? Bo pokazowy to pokazowy, taniej.
No bo taniej, no. Bo oni...
Najwyżej się macie ładowarkę. Ona tam nic nie robiła, a ile mniej pieniędzy zapłaciliście, jakby się przyszli do salonu i nową brali, nie?
Znaczy ona... Tak. No.
Ja co jej, że ona tam po placu pojeździła. Tak samo ten był.
Nic nie robiła.
Oni agregat wzięli, pojeździli tam, to tu, po pokazy zrobili i kupę pieniędzy mniej, nie?
No, no, no.
Tak samo siewnik, nie ten, tylko poprzedni też był taki do... Można było nawet zrobić, że przyszedł jako pokazowy, zostawić.
I zostawić.
Pojeździli my, ktoś tam jeszcze trochę pojeździł, ale to był nówka, nie? No już wiesz, dealer jako rozliczył jako pokazowy i już tam pieniądze.
Ale też waderszcza, tylko że 4 metry.
No, 4 metry był, nie? Przyszedł do nas nówka, myśmy sobie pojeździli, poszedł do Szczekęcina na parę dni, Szczekęcin pojeździł, przyjechał do nas i u nas już został. Ale jako się liczył, jako pokazowy, nie? A już ile pieniędzy mniej, nie?
No.
Żeby tak zamówić. Skupię. Myślałem, że rolki, wiesz, tam 3 są. Najpierw jedną, potem drugą, potem trzecią wymieniłem. I stało tego i cały czas, nie? Wymieniłem wszystkie i dalej gdzieś.
To już ten serwis jest teraz 3,5 tysiąca, tak?
Teraz będzie 3800 chyba wcześniej.
Godzin. 3800? Ja pierdzielę. 3 lata ciągnik, tak?
No
Widać na kamerze? Będzie widać chyba.
No.
3800. Też od razu jeszcze widziałem, że pan ma ten. Ile paliwa spalił już.
Gdzieś tu będzie. Wszystko jest, no. To jest na tym. 3893 dokładnie.
No.
No, będzie na wymiana oleju. Bo teraz jest 89, nie? To 4 motogodziny do zmiany brakuje tylko. Także na wiosnę.
Czyli dzisiaj porobi i w tym tygodniu musi przyjechać.
W piątek przyjeżdżałem.
Przyjeżdżałem, no.
Bo powinni by jutro przyjechać, albo dzisiaj, nie? Ale zadzwonili, nie ma czasu. W piątek.
Nie mają czasu.
Nie ma czasu.
Ale pole fajne.
No, trochę tutaj poryły, wiesz, te dziki, wszystko.
I teraz pan by musiał robić z nawigacją i cały czas majtać tą kierownicą.
No.
Jakby tak się zepsuło.
A ja wczorajszego nie skasowałem.
Ile
Spalania. I zobacz, ile spalił paliwa przez te 65 tysięcy.
Słabszy kolor. No. Nie, to jest chyba, nie wiem jak to, czy ktoś powie dużo, czy mało, ja tam się nie wypowiem.
Wiesz, jak się spojrzy na cyfry, nie, to się wydaje, że to dużo, nie? Ale jakby się spojrzał i ktoś przeliczył hektary, wszystko to, co zrobił, to nie jest dużo.
No, chyba mnie od John Deere'a nawet może palić masej. Ale w John Deere nie musimy oleju wlewać. <laughs> Ale tak.
Bo mniej robi, bo ten za dużo robi, to tego trzeba dolewać.
Nie, u nas to jest problem z felgami i sobasem i to chyba w każdej MC jest.
No.
Isobus to chyba musimy sami sobie zrobić i nie wiem czemu takie zepsute są.
No tu ten opony się pokazały, bo protektor tak by się nadzierał, wiesz, jest zareklamowany i był ten z serwisu Krzysiek i zdjęcie narobił, jest zareklamowany, ktoś ma przyjechać.
Ale co, tutaj się wyświetliło opony?
Nie, protektor jakby spojrzysz, jak pójdziemy na dwór, byśmy wyszli, to czubki normalnie jakby się odrywał protektor z przodu.
No.
Każdy jeden.
Bo to są treleborgi, tak?
Teleborki, tak.
Też nie polecają. My też je mamy i uczą, no.
Kurczę. Nie wiem, te firmy poszły na to chyba, że wiesz, przedtem były to jako w tym, no, konkurencja, ale chyba tańsze, wiesz.
Konkurencja?
A każdy schodzi, wiesz, łapie wszystkiego to, co jest tańsze, nie?
Ja teraz opony będę wymieniał, to mi pokazał najdroższe opony w samochodzie, szesnastki, to 597 zł za jedną sztukę. No ja powiedziałem, no gdzie ja do takiego samochodu będę inwestował, co on warty jest, nie wiem, 10 tysięcy. Mówię najtańsze, dobra, tata powiedział, chociaż weź polskie, a nie jakieś chińskie, żeby ci wystrzeliły. No to zadzwonię do niego, polskie proszę, bo jutro jadę jeszcze po następny komplet, gdzieś obok Kretomina.
Dziękujesz.
I co ja kombinuję?
No.
Nic nie kombinuję.
Co tam nagrywasz? Cześć.
Dobry. A skąd pani obiad wzięła? Bo my reklamę robimy teraz z panem Waldkiem.
I mówi, żeby skomentować obiad. Czy dobry, czy zły?
Będziemy teraz od...
Spróbuj tylko. Ja oglądam twoje filmiki, to nawet nie próbuj.
Ale reklamę zrobimy, albo dobrą zrobimy, albo złą zrobimy.
Dzisiaj nie, jutro będzie lepsze.
A, teraz to teraz lepsze będzie, to znaczy, że...
<laughs> Dzisiaj nie.
No dobrze.
To już rób ta, co chce ta.
Rób to co chce, tak? No co to tam, nóż do czego to
No.
No to ziemniaki to palcami się zje.
Tak.
No ale tam jest mięsko.
Bo to możesz napisać, że niepokrojone było.
<laughs> Niepokrojone.
Chcesz do picia?
A mogę, dziękuję.
Proszę bardzo. Niepokrojone, aha.
Niepokrojone. To mamy dobrą reklamę zrobić, czy nie?
No to nie wiem, musicie jakoś ubarwić ten obiad.
Ale musimy powiedzieć, skąd jest, żeby zareklamować.
No to bistro na Żytniej.
O.
Bystro na żytni.
To my odpowiednio usmarujemy. Albo dają zniżkę, albo będą pluć nam talerze potem. Nie, to lepiej nie.
No to jest chyba w tym, kurkowym, co nie? Sosie.
Jak w czym to dobre było, ja lubię.
No sos kurkowy na ja polubiłem, jak jest z mięsem jakimś, jak polane.
Śmietanowy, no ale dobre.
A śmietanowy.
To takie jak bitkę, jak coś.
Jak normalnie ludzie teraz będą oglądać jak Makłowicz.
No.
Opinia.
No, 4, 5. <laughs>
<laughs>
Źle znowu nie możemy powiedzieć, bo wiesz, co będzie nas czekało.
Bardzo dobre. Bardzo dobre.
Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie.
Prawie zobacz, co się robi z tymi samochodami chińskimi teraz na rynku.
A no te Japeko, czy co to są te chińskie samochody? Widziałem.
Ale ostatnio w którym oglądałem, to jest 12 rodzajów chińskich samochodów na polskim rynku.
U nas nauczyciel kupił taki.
Ale teraz już czołowi, zobacz, jak już Mercedes się wziął za Chińczyków.
Mosiu u nas wziął się, wiem.
Widziałeś?
U nas nauczyciel takiego ma i to za 135 tysięcy?
No, no. I ostatnio ten taki popularny, tą firmę japońską, tą chińską reklamowali i potem pokazywali mapkę dealerów na Polskę, nie? To patrz, cichy zasada, to znaczy, że Volkswagena. Pół Polski ma tych i tam już chiński samochód. To schodzi, bo to się zaczyna ruch, to chodzi, no już
Ja mówię tacie, dawaj kupmy taki samochód. A on mówi, no fajne, w środku ładnie wygląda. 1 chyba 6 czy 1,5 benzyna.
1,6. Tak.
Mówi, o, do suwa? To ile to pali?
Fajnie to jeździ, to fajnie jeździ.
Jeździ?
No bo ja oglądam ten motoryzacyjny, bardzo lubię i na YouTubie, i tak w ogóle kontroluję takie rzeczy, tam oglądałem na bieżąco, nie? To ci powiem, że ostatnio, no nie mogę się nachwalić, że takiego suwa dużego za 120 tysięcy nówkę kupisz na full opcji, nie? I u nich tam mówi, że nie ma, w tym jednym to tylko była zasada, że 15 tysięcy albo na 4, albo na 2, nie? I tylko taki, nie ma, że tam wiesz, masz klimatyzację, tu nie masz, tu masz wyświetlacz, tu nie masz. Wszystko jest to samo, na full opcji, tylko sam napęd, co można dopłacić, nic więcej, nie? A wszystko jest w opcji normalnie, nie?
I mój ostatnio nawet ten Kornacki, co pokazywał, to mieli za 89 pokazowego, testowego, za 89 nówka z salonu. Ty facet, co tam pokazywał i mówi, że są normalnie pozytywnie zaskoczeni, nie?
No zamiast wydać, nie wiem, pół miliona za samochód, płacisz 130 tysięcy.
No.
Albo i... Nie wiem, no trochę chyba zdrożały.
Dlatego widzisz, wszyscy teraz się oburzyli i wszyscy ich obkładają cła na nich, nie? No bo widzą, że wchodzą i wygryzają, nie? No skoro, wiesz, ty na przykład wiesz, że tego suwa byś miał za 300 tysięcy, jak mówisz, a za 120, no to masz 3, no to nie zdążysz tych trzech zjeździć zanim tego jednego, nie? To masz po kolei 3 nowe i to na gwarancji na wszystkim.
Tak.
Teraz się serwis rozbudowuje wszystko, nie? Mówisz AMG, co jest ten, to jest angielski, tylko chiński kupili, nie? Do tej pory tyle lat był przecież, nie? I to pierwsze chińskie samochody, które na polski rynek weszły, nie? I bardzo dobre są, podobnoż i z dobrej firmy, nie?
Co, Audi Q5 pójdzie na sprzedaż?
No.
A te Chińczyka pan weźmie?
Też jeszcze w zakładzie się nie dorobię.
<laughs>
<laughs> Za 120 tysięcy kupić samochód.
Nie no, Q5 w połowie jest ceny, pan sprzeda używaną przecież.
No to widzisz, jak chciałem sprzedać, to za dużo kilometrów chyba nie chcą kupić.
A ile ma? Dużo ma?
330.
No to już ma, ale to diesel. To jakby
No, na Audi to tam te 500 to nie wyjęte, nie?
Ważne, że 2.0, bo teraz te Audi nowe 1.6 też takie
No ale jak ostatnio, to jest Audi, to jest nic, ale ostatnio oglądałem Mercedesa pięknego i to jeszcze silnik od Renówki 1.3. To się płakać chce. Ja pierdolę. I to nie ma czym jechać, nie? I to nawet kto by sobie teraz pomyślał, zobacz, jak to wszystko się połączyło, żeby Renówka dawała silniki do Mercedesa, nie? A okazało się, że Mercedes małych silniczków tych nie robił, takich wiesz, tych, jak ja mówię, od kosiarek, nie?
No, to jest skuterowy.
A Renault robiło, bo oni tam robili, nie? I oni od nich biorą silniki. Wkładają do Mercedesów, nie? Oglądałem, ona mówi, no fajny, piękny samochód. Jakbyś stanął, to byś nie powiedział, że tam silnik od kosiarki jest. Mercedes w kupę, taki ładny, wszystko, ale mówi 1.3, jechać nie ma czym. Wstyd, nie wiem.
To jest takie do luźnej jazdy.
Wiadomo, że teraz, wiesz, pojemności są 1.4, 1.5, a mają po 200 koni, nie? Przecież nie to co kiedyś, że jak 200 koni, to już musiał być te 3-4 litry, nie?
Ale co z tego, że 1.5 200 koni? Co to jest za silnik wyżyłowany? Ile on przejdzie? 100 tysięcy i już generalka silnika będzie pewnie. Albo i mniej. Ja rozumiem 200 koni.
Tak samo tutaj, no zobacz, to jest 400-konny silnik. Jakbyś mu chłodnicę wszystko zabrał, co to za silnik jest tutaj pod spodem? W tym Masneju.
No. A ile to jest litrów? 8, 9?
8, 8.
8.
Co to za silniczek jest?
No. To tylko te turbiny dają większe moce.
No to na długość to nie wiem, czy od szóstki nie jest dłuższy.
Silnik.
Bo tak samo ta budowa tych Masejów jest... bo pan ma najmniejszy model, co nie? 8, 30 to jest najmniejsza.
30. Tak.
Jest 40. To chyba chłodnicami się różnią. Bo niczym?
Niczym.
To tego też można do tylu podkręcić?
No ten jest na 400 przecież.
Podkręcony?
Bo mapę ma wgraną 40.
To pan, to przeliczając, jakby pan tylko za naklejkę płacił, to ile pan by musiał przepłacić?
Oj.
100 tysięcy? Więcej? Ja pierdzielę. To tak samo my John Deere'a mówiliśmy, a czy nam to powiedział, weźcie sobie 175 niż 110.
No tu widziałeś tą dziewiątkę terenową? Słyszałeś, co powiedział?
No.
Że od 280 koni jest ten sam silnik. Do 420.
Ja pierdzielę.
No. I to samo tu było. To jest 30, bo była 35, 37 i 40 w tym.
Czyli
Na tym samym silniku.
8S-ki też mają te same silniki. A, czyli też można do 400 ją dać i nic się nie stanie.
Tak.
Aż ciekawy jestem teraz. Myślałem, że oni nad chłodnicami większymi czy turbinami się tam, żeby nic się nie stało.
Teraz mówił, że no ten 420 ma większą chłodnicę, większą wydajność. Bo już 400 minął, nie? No bo ten był do 40, do 400, nie?
No.
Stary. No i tam też mówił, że nie, tam nie tyle też tą wydajność, bo też te kitują, bo chłodnice patrzyłem takie same, bo jak otworzył maskę, tylko że filtr powietrza przenieśli tu. Ten plastikowy duży. On jest z przodu, żeby nie zasłaniał chłodnic właśnie do chłodzenia.
No to...
Tylko go dali tu na silniku leży. I tam chłodnice już są te na wierzchu, bo ten w naszym jest tutaj, wiesz, z przodu, przed chłodnicami, nie?
No.
To praktycznie 3/4 zasłania chłodnic, nie? Ten filtr plastikowy. Oni go tu dali. Raz, żeby stąd powietrze brał, nie tam kurz z przodu, a drugi raz, żeby chłodnice były odsłonięte, nie? Do chłodzenia.
A też takie nowe rozwiązania są też jako tłumik wyglądają te filtry.
No.
Drugi dodatkowy. To chyba w Deutz-Fahrach tylko jest. Czy tam takie jakby z pick-upa wzięte na głębokie, żeby nie...
Boczne mają.
No boczne, no, no.
Tak, tak. Wiesz, tu ciężko trafić z jakąś uprawą, z tymi ziemiami, bo tak mówisz, jakbyś tutaj. Tu masz kawałek gliny, tu masz kawałek torfu, tu masz kawałek piachu, nie? I tak, jak się nada, tamten kawałek coś urośnie, to tu ci już nie urośnie, nie? Tam się wypali, nie?
No u nas to...
I to takie. Jakbyś miał 30-40 hektarów dwójki czy trójki ziemi, no to byś posiał i na całości masz jednakowy fajny plon, nie? A to tak, no to idzie, to się nadaje na glinę, to się nadaje piach.
No tak, połowa przy... No, połowa sypnie, połowa w ogóle nie sypie.
No i to... Tak, tak.
Tak właśnie.
I potem w całości wychodzi taka licha wynik, że szkoda dupy zawracać.
Właśnie też z tym... Bo wy rzepaki to te one kiłoodporne, no to one mniej będą zawsze sypać, tak? Jakoś tak.
No niby teraz już tak miał 10%.
Plonu zmniejsza. Bo my tak populacja, no to bardziej wchodzimy. A co pan mówi, że tylko kiłoodporne lepiej dawać na drugi zasiew?
Tak, i to 100%. No 100% zaraz będzie kiła i będzie za późno już.
Dlatego pierwsze były mieszane, że wiesz, jak posiałeś, to na przykład były ten, no to taki odporny wyleciał, dobry został, nie?
No.
Jak się taki wpieprzyła, nie? Ale potem było takiej ilości tego wszystkiego, że to już placami, nie?
U nas jeden tak zasiał, ale to chyba mu mrozy od razu, bo też chyba są słabsze na mrozy te rzepaki drugi raz siane. Czy nie? Bo coś po mrozy...
Co posiejesz, jako nasiona dasz, nie?
A to może tak zrobił.
A to, co placami wyleci, to są odkiwy. Właśnie o to chodzi.
Albo on po prostu z kombajnu chyba wsypywał do Big Baga i zasiał tak. Nic nie zaprawiał.
To tak jak kiedyś tutaj było.
Też tak zrobiliście?
Nie, no siało się, do tej pory ja siałem przecież tym Ursusem, to tak sialiśmy, że z kombajnu w zaprawę łopatą się wymieszało i 25 kg na hektar, nie? No tak, no jak?
Tak? Nie, pierwsze słyszę.
I się mniej, potem tyle zbierało, nie? No tak było. Przecież nikt nie kupował nasion, tylko z tych, co się wypuściło zboże. Jak to kiedyś było 100 lat, jak to mówiłem. 100 lat lisek, taka odmiana była liska, nie? To lisek i lisek, i lisek, lisek, bo na klepisko wymieszało się z zaprawą, do siewnika workami się wsypało i wio, nie?
Ha.
A teraz jakbym kiedyś ci, co tam pracowali w tamtych latach, jakby żyli, bym powiedział, że sieję tam 1,5 czy kilo 80 na hektar rzepaku, to by powiedzieli, że ze mną coś jest nie tak, nie?
No, no.
No, no. To tak jak weszły pierwsze kwalifikaty tutaj, jeszcze kiedyś, nie? Jeździliśmy na te szkolenia z oprysku, co robili te kursy, nie?
No.
Bo jakieś tutaj, jak przyszedłem, to parę lat też pryskałem. No i to jak, wiesz, jak to się mówi, gospodarze byli z nami też, nie? I jak przyszły tu i ja już siałem 150 kilo pszenicy na hektar, nie? To no, nawet nie ma było o czym rozmawiać. Człowiek, jak 300 nie dasz, to nic nie zbierzesz, nie? Ja mówię, nasiono. Nasiona, nasiono, że ty z sklepiska bierzesz, się to jak leci łopatą, połowę nie wzejdzie, pół ptaki wybiorą, no to trzeba 300 nasiać. No i ja byle jakim siewnikiem, bo połowę na wierzchu jeszcze, nie? A jak dobry siewnik, każde ziarko jest dobro odpowiednie, wsiane.
No tak. Ta sama grubość, to wtedy mniej się sieje.
No i dlatego tak samo iż teraz z tymi rzepakami, nie? 2,5, 2,20, kilo 80 sieje się, zależy ile tam, bo to od jednostki, od sztuk na metr, nie?
No.
No. I tyle, koniec, nie? Ale trzeba to kupić, nie? A nie sklepiska, nie?
A rzepak nie jest tani. Coraz droższy jest.
No to samo widzisz, tak samo tu widzisz kwalifikaty i my pszenicę przykładowo po 200, po 250 się sieje, teny, a tu ci dadzą i 160 siejesz, nie?
No.
Razem, nie? No i jak jest porównanie, nie? Ale tam jest, jak jest dobre czyszczenie, to każde ziarno, żadnej połóweczki, tam nie masz nic. Każde praktycznie ziarko, które i tam jest 90 parę procent kiełkowania, nie?
Tak ze wszystkim jest. Jak coś chcesz konkretnego, to musisz włożyć, nie? Tak samo kukurydza przychodzi, wiesz, to są na sztuki, na ilości, na...
Ale też już macie sprawdzoną odmianę kukurydzy?
Nie wiem, teraz jakie tam dyrektor
Bo...
testuje i co tam ma, co tam będzie, to
Ale nasiona z KWS-u czy z...
nie wiem, nie będę ci mówił, bo nie wiem.
Nie wie pan?
Ja nawet ostatnio jak siali, to nie byłem przy tym, przy sianiu kukurydzy, tylko tak bym coś tam wiedział. Bo ja tak, bo tam zawsze dwóch jest, którzy, wiesz, z ziarkami, z nawozem, nie?
No. Kupili wysiewnik, pan by miał już zajęcie od razu też jeszcze.
No to zaraz agrosieć przyjedzie, dzień i noc, 2 dni nie ma posiania.
No. A w tamtym roku jaki to była średnia plonu? 8 ton u was? To mokra czy to sucha wtedy była?
No to była taka liczona z kombajnu, nie?
Bo coś pamiętam. Czyli mokra.
No.
No to sucha to słabo bardzo kukurydza sypła wtedy. Ale to chyba wtedy też nie było roku na tą kukurydzę, z tego co pamiętam.
Tutaj bardzo dużo dzikich.
No dziki wam weszły strasznie, bo nawet wychodziły, jak ja przyjechałem, to uciekały. Później się bałem z kamerą biegać, bo mówię, zaraz wybiegnie do mnie.
No niby widzisz, myśliwe mówią, że dzików nie ma.
Nie ma, po nim wszyscy mówią, że nie ma.
Ale ktoś tu kukurydzę przewraca, nie?
No, u nas zasiał
I teraz idź, zobacz tam za zakład z tyłu, tutaj tak nie widać, jak poryte łąki są.
Ile? 3 lata, co nie? Opony już mają i pękają. No widać, widać. Jakby się człowiek uparł, to może wyskrobać, co? Ale w ogóle tu zmurszałe wszystko. Gdybyś miała 10 lat.
Tak, zobacz jak ona wygląda, cała.
No.
Tu jest zareklamowana.
Jakby stała w wodzie.
Wygląda. Ktoś ma przyjechać, to się czepiać teraz, wiesz. Ci powiem, mało powietrza było, wiesz, cudawianki teraz.
Tak, to oni, to co ma gwarancję, to wymyślą.
Ale no wiesz, no kazali zareklamować, to przyjechał serwis, narobi zdjęć.
No.
Wysłali, bo na gwarancję, wiesz, to nie wie, co wysyłało, po co. Jak przyjdzie, to przyjdzie nam fundować nowe dla was. Nie. To się nie wiesz, nie ma
Zresztą takie za takie opony to z 20 albo i więcej trzeba dać. Za wszystko.
Wszystkie? No.
To 20 to może przednie, tak? Tak? O mój Boże. Ale to oryginalne mówimy, a zamienniki będą taniej.
No to dwa lata temu, czy trzy? Trzy chyba. 3,5 kosztowała przednia do New Holandu. To jedna. 3 lata temu. Bo nam się przecięło, nie? Którzy w New Holandii do tej pory tylnie były wszystko, ale Michelina były.
To były mięciutkie opony. Tam nie było gdzieś pęknięcia ani nic.
Ale teraz Trelleborg czy Mitasy to to samo.
Tak, tak. No ale wiesz, Michelina włożona najdroższa oponka, nie?
No, myślałem najdroższa.
Patrzyliśmy przykładowo 3,5 do 4 można było kupić te kabaty czy te inne do przodu, a Michelina do 10,5.
Ale co, z tyłu też to się dzieje? Lekko się murszeją.
Są takie widać, nie? Jest są, widzisz, zobacz, no takie.
Bo takie jak już stare.
Zobacz, widzisz?
No, takie jak już byłyby stare.
Ale patrzyłem na rocznik i jest niby oryginalne, nie? Rocznikowo, nie? Przecież nie wiem, czy. Oczy, nie? No z ciśnieniem. A ta mała ta. To kółeczko mogę nie wiem, czy.
W kółeczku?
Rocznikowo.
Nie ma.
Nie?
Znalazł pan?
Patrz, widzisz?
A jest tu.
Jest tydzień i rok, widzisz?
46
Tydzień i 21 chyba, tak?
i 21, no.
To 2001 rok. I tak na każdą oponie powinien pisać. Niektóry tydzień, niektóry rok.
No.
I wtedy jakoś tam właśnie kiedyś chciał ci kupić, czy jak kupisz to zobaczysz, czy są nowe. Czy są z 25 czy 24, bo na każdej oponie musi być tydzień i rok wbity, nie? W takim kółeczku.
To one są starsze jak Masej, czy nie? Bo wy macie 3 lata teraz Maseja.
Tak.
Ale nie, rok produkcji by trzeba zobaczyć ciągnika. No, wtedy to byśmy wiedzieli.
Mogą być rok wcześniej opony, wiesz, wyprodukowane pod traktor dopiero wtedy tego.
No.
Ale mówię tak, w samochodzie ci powiem zakładać, musisz zobaczyć, czy to zeszłoroczne, czy z tego roku.
Zobaczymy, no.
Czy 25, czy 24. To
Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.